Kolejna mapa turniejowa. Tym razem zmierzą się na niej Zerg jako Polaris oraz Mateusz, w grze i w statystykach oznaczony jako Matss, jako Kickoo. Na mapie Archipelag. Nie wiem tylko, czy ta mapa jest normalna, czy ta mapa jest jako mała. 256, ok, ta mapa jest normalna, <laughs> czyli duża, jak na 1 na 1, no zresztą to trochę widać. No i zobaczmy, jak tutaj graczom pójdzie w takim razie. Dwie frakcje takie typowo wodne, aczkolwiek no nic, no zobaczmy, może być ciekawie. Oczywiście rozwinięcie pierwszego miasta już od razu i pójście na zwiat tutaj od razu Zerg leci. O, co ciekawe, leci akurat w stronę Matssa. Poszło aż dwóch, aż dwa Muni. Więc będą to mogli naprawdę szybko zamrażać, ale Zerg jeszcze nie widzi żadnych wiosek. Dopiero teraz zauważył pierwszą wioskę, więc trochę nie fart. Tymczasem Mateusz już ma swoją pierwszą i już ją od razu rozwija także. Jest tyle ryb dookoła, że jest w stanie szybko to rozwinąć. Ale już Mateusz widzi, że zbliża się tutaj ta jednostka. Nie wiem, czy on zna tą frakcję na tyle, wie, że może być tutaj zamrożony. Dobra, okej, widzi tutaj wioskę, ma kolejną wioskę zajętą Zerg. Powoli się tutaj rozwija. Tymczasem zbliża się także Zerg już będzie prawdopodobnie mieć wioskę już pod samym tym, pod samą stolicą Mateusza, no co jest dość ryzykowne. Mateusz go jakoś tutaj okrąży pewnie. Ale dobra, Zerg nie zajął tamtej wioski i teraz tutaj przyszedł. Może zająć tę wioskę, ale wtedy dostanie też wciry raz przynajmniej. Tratwy latają po mapie i zajmują kolejne miejsce także na północ. Zerg także też idzie na północ z zajmowaniem wiosek. Tutaj i bardzo dużo ryb naprawdę. Ale u Zerga jest też taka niefortunna sytuacja, że nie może połączyć za bardzo tych szlaków handlowych ze swoją stolicą. Dobra, Matss zyskał swordsmana ogólnie z tego, z ruin, więc bardzo fajnie, bo ma miecznika, który tu bardzo mocno mu pomoże. Poszedł zwiadowca już do Zerga. Odkryta jego stolica. Ale także Zerg poszedł i zaczął budować sanie, więc Zerg idzie w sanie. Jednostka, którą ja ostatnio grałem, kiedy grałem przeciwko niemu.
Mury wbudowane w Anlo. Widać, że to takie miejsce, które będzie... Dobra, ale sami sobie nie poradzą z tak bardzo ufortyfikowanym miastem na raz przynajmniej. A tymczasem da to trochę czasu Mateuszowi, żeby tutaj przyszedł. No i Mateusz ma dużo większą armię. Ale już, patrzcie, już tutaj Zerg specjalnie zniszczył sobie lód, żeby tutaj jednostki <laughs> lądowe Mateusza nie dotarły. Bardzo sprytnie. To on? Raczej on zniszczył ten lód, ale nie jestem przekonany. No tych jednostek troszkę jest. Miasto szybko rozwalone. Anlo zostanie przyjęte przez Zerga. Dokładnie. <laughs> Ale od razu zostało także zamrożone pola dookoła tego miasta faktycznie. No i bardzo sprytnie te sanie poszły, zaatakowały, cofnęły się od razu na miejsce z wioską, którą będą w stanie zająć. Traci Mateusz troszkę przewagę wojskową, którą tutaj miał. Ale już także idzie ten miecznik z miecznikiem, wcale tak łatwo nie będą, te sanie już mieć nie będą. Budowane także są już statki zwiadowcze, ale tutaj chyba prędzej poszedłem w ramery, szczerze mówiąc, bo nie ma takich bezpiecznych naprawdę pól. Dobra, i zwiadowca odkrył już także stolicę. Zerg odkrył stolicę Mateusza zwiadowcą. Jest bombarda! O proszę, bombarda tylko z jednym hapekiem, więc nie zrobi dużo obrażeń niestety. Nie wiem, czy bardzo, bardzo droga inwestycja, żeby inwestować aż 15 gwiazdek w to, żeby ulepszyć jednostkę z jednym HP, która ma bombardę, bo to zaraz będzie mogło być zniszczone bardzo łatwiutko. Ale chyba nie będzie, jeszcze chyba nie będzie. Zajmowane Anlo przez Mateusza, ale też Zerg zajmuje Lolunu blisko, niebezpiecznie blisko stolicy Mateusza. No i pytanie, czy Anlo będzie zajęte w ogóle. Dobra, tutaj te sanie są bite, ale sanie kosztują tylko 5. Na południu tej ostre walki już chodzą, już jest wjazd na stolicę i tutaj stolica będzie zajęta przez Zerga. I raczej nie uda się Mateuszowi tutaj jakby tego powstrzymać. Tak mi się wydaje, wszystkim musiałby absolutnie tak naprawdę tylko atakować tamto sanie, które jeszcze w dodatku zostało ulepszone, zdobył akurat weterana i przez to są znacznie wytrzymalsze.
Więc podejrzewam, że tutaj już rozgrywka będzie zakończona z punktem po stronie Zerga. Dobra, zobaczymy, jak to zrobi jeszcze zareagowanie. Dobra, nie niszczy tego. No nie jest w stanie raczej. Chyba nawet nie ma tej climbingu odkrytego, żeby móc to zrobić. Więc tak naprawdę już zwycięstwo należy do Zerga. Troszkę tutaj Mateusz oddał tą sam dół mapy, że po prostu Zerg mógł się tam wśliznąć bardzo łatwo tymi saniami. No cóż, <laughs> Zerg użył trochę, można powiedzieć, trochę taktyki takiej, jak ja zrobiłem ostatnio u niego. No ale dobra, no to jest partyjka turniejowa. Dziękuję bardzo za obejrzenie. No i pojawią się jeszcze kolejne, bo jeszcze jest trochę do grania. Więc zapraszam do kolejnej partii. No i moi drodzy, mamy kolejną partię. Tym razem Ziom, czyli ja, grający Imperiusem w kolorze niebieskim, przeciwko Matsowi, nowemu uczestnikowi naszego turnieju, grającym tutaj w kolorze żółtym Oumaji. Na takiej, jak tu widać, wielkości mapie jezior. I tak się złożyło, że to jezioro tutaj jest na tyle rozległe, że daje tylko jeden heks takiej granicy lądowej z jednej i z drugiej strony. No zobaczmy, jak to w takim razie będzie wyglądało. Znaczy ja wiem oczywiście, ale żebyście widzieli także, jak ta partia się potoczyła. Ruszam już tam w kierunku zachodnim. Pierwsza wioska zajęta przez Matsa. U mnie będzie to nieco później niestety. Oczywiście u niego także dlatego, że gra po prostu też szybkimi jednostkami na starcie. No dobra. U niego już będą trzy miasta, a u mnie wciąż będzie na razie jeszcze jedno. Budowany warsztat w stolicy. Jest i trzecie miasto. Gotowość na czwarte. U mnie drugie teraz, które sobie szybko ulepszę teraz warsztat. Mam 8 przychodu. U niego też 8 przychodu mimo wszystko, bo... <coughs> Dobra. Kolejne miasto ulepszone. Z warsztatem już 11 przychodu. Spotykamy się. No i tutaj moja jednostka w sumie nie zaatakowałem, bo tak wiedziałem, że tutaj nie ma tutaj za wiele sensu, ale wolę zająć mu więcej jednostek, więc po prostu ja rzucę tutaj opity. Pierwszy First Blood należy do Mateusza.
No, trzema miastami tak wśród tego brzegu, bo nawet za bardzo nie mogę w tej chwili zbudować sobie chyba nawet jeszcze portu. Mocny rozwój ekonomiczny Mateusza. Dobra, nie, mam port, mam nawet już jednostkę zwiadowca wodnego, więc tutaj mam stateczek. Bo pomyślałem, że skoro tak najwidoczniej się mapa ułożyła, no to trzeba zbudować sobie dominację morską na tym jeziorze dużym, który już widziałem, że będzie duże. Po prostu. No i także jest także wioska tu na środku, którą zamierzam sobie przejąć. Tymczasem górną przełączą zamierza przyjść do mnie teraz z wojownikami Mateusz i jest już tak naprawdę blisko, już właśnie wymija to jezioro. Tymczasem tu jego miasta się mocno rozwijają, buduje dużo farm. Ma dużo też terenów takich dobrych pod te farmy. Dobra. Pojawiam się tam głęboko, żeby zrobić przede wszystkim zwiat takie konkretniejszy, chociaż pewnie jest to dość ryzykowne posunięcie, bo narażam się na atak w zwarciu jego jeźdźców i tak się właśnie dzieje. Ten mój statek zostaje zniszczony. I także kolejna jednostka i zaczyna się Mateusz posuwać nieco dalej, chociaż tu jedną jednostkę ma ranną, więc ja już zacząłem reagować. Mam tutaj swojego giganta, który idzie w tamtym kierunku, chociaż pierwotnie miał inny zamiar. Jest i wspinaczka. Wspinaczka zrobi tego, żeby przejść sobie drugą stroną i spróbować tam jakoś ominąć to jezioro. No a ja tutaj już będę starać się bronić przed tymi tamtymi jednostkami. Ulepszę sobie to miasto. Mam tutaj duże możliwości ulepszenia go, ale także wysyłam sobie zwiadowcę. Już widzę, że on chce tędy przejść, więc no zostaję taki zaalertowany, przynajmniej teraz, że tam może być niebezpiecznie. Rozwiążę sobie miasto to, które jest na środku. A Mateusz poszerzy sobie granicę jeszcze bardziej. Ale jeszcze nie buduje nic pod statki. Teraz dopiero ma rybołówstwo. Wiem o tym, że nie mogę mu oddać tej dominacji nad morzem. To jest już błąd, który zrobiłem bardzo duży w walce z Krzyśkiem. Chociaż tam morze było ogromne, to graliśmy na kontynentach wtedy. Ale dobra, stateczek przyszedł ratować z jeden i drugi front, więc te przełęcze jestem w stanie mocno wybronić właśnie za pomocą tych statków. Staram się nimi układać w taki sposób, żeby on nie miał do mnie zasięgu ni pójścia żadną jednostką mele, a nie ma jednostek zasięgowych w tym momencie. I na tym też korzystam sporo.
Weszła tu jednostka na jego stolicę, żeby tutaj przyblokować naprawdę mocno też wydobycie, które ma tam spore. Będzie mi to kosztowało co prawda tą jednostkę, ale uznałem wówczas, że warto. Ale także taran będziemy obity taran. Tutaj niestety zrobił troszkę robotę, ma trochę tych obitych jednostek, ale wciąż ma jednak tą przewagę nad morzem, więc to jest tyle spoko. Jego zarówno północna, jak i południowa ofensywa na tych przełęczach zostaje wycofana. Po prostu przez to, że widział, że no ta tratwa, niestety ta tratwa tutaj postawiłem troszkę zbyt blisko, więc została nieco obita, ale ma szansę się jeszcze wrócić. Mój gigant walczy z jego gigantem, mój zaczął, dlatego ma troszkę tutaj większą przewagę, już zaraz pewnie padnie, ale jego gigant także jest już mocno ranny. Ulepszanie miast w celu, tutaj także poszerzanie granic. Dlatego on niemal wszystkie granice poszerza, zauważyłem, i przez to będziemy mieć późno tych gigantów. Teraz gigant zabity. Jednocześnie to pozwoliło mi ruszyć o jedno pole dalej moim gigantem, który to jest obity. Tutaj zrobiłem pewien błąd, ponieważ powinien najpierw zaatakować stateczkiem, a dopiero potem wejść taranem, bo wtedy taran mógł wejść tam. Pewnie by padł, może by padł, może by nie padł, nie jestem przekonany, ale na pewno by musiał robić na tyle, po prostu rozbijać się na nim i tracić jednostki. I dużo by stracił po prostu podczas odbijania swojej stolicy. No i mam już także trzy bombery mam w tej chwili. Te bombery już strzelały, nawet nie komentowałem tego, ale na pewno to było widać, że tam te jednostki, które on tutaj miał, nie mógł nimi progresować w jakiś sposób, tylko musiał je wycofać. Zbudowana jest także katapulta, no ale katapulta jest wciąż w zasięgu tych bombard. Trzecia bombarda tutaj atakuje, o właśnie. No i no tutaj już ta jednostka, co tu weszła ostatecznie, no była w stanie tak naprawdę, nie była w stanie być zniszczona przez jakąkolwiek jego inną jednostkę. Ten gigant był wcześniej troszkę z tyłu, nie był tutaj, tylko był zdaje się tutaj, więc no nie mógł zaatakować tego, a tak to jeszcze by tego nie obronił, więc po prostu przejąłem jego stolicę i to zakończyło rozgrywkę, chociaż wydaje mi się, że nie, już wtedy miałem więcej punktów, ale wydaje mi się, że przed momentem miałem tych punktów nieco mniej. No dobra, w każdym razie partia zakończona. No i zobaczymy, jak potoczą się także kolejne. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w następnej partii. Dobra, kolejna giereczka i tym razem mamy <laughs> pierwszą chyba partię komentowaną na mapie Wodny Świat.
Na górze mamy Matssa, grającego jako Imperius, przepraszam, i niżej jest Żelo grający jako Aquarion. Aquarion no, na takiej mapie ma wyraźną przewagę moim zdaniem. Gdyż na przykład te ruiny może sobie zamienić na miasta i mieć po prostu bardzo blisko, bardzo szybko 3. No a no Imperius nie może tego zrobić, najbliższe będzie mieć dopiero tutaj. No w każdym razie zobaczmy, jak ta partia się potoczy. Żelo dobrze zrobił, że ominął pierwszą turę. Imperius faktycznie może szybciej się rozwinąć i mieć już szybciej miasto dodatkowe. Okej, bardzo szybko idzie już od razu praktycznie. Od razu idzie w tratwy. Więc będzie tutaj odkrywał nowe lądy. I tu się zaraz spotkają. I będzie od razu atak. Z jakiegoś powodu Żelo jeszcze nie atakuje, a mógłby, bo nie otrzyma. Tak, dobrze, atakuje. Ale tratwa będzie w stanie raczej mu uciec. Tak mi się wydaje. Poszedł zwiadowca. Odkrywa już wszystkie kluczowe wioski. Tak, wszystkie wioski kluczowe odkryte. Żelo nie może tam tego dobić, ale... Nie, nie dobije, ale za to ma drugie miasto bardzo szybko. Ale niestety Żelo już, znaczy Mateusz już tutaj ma skauta i będzie mieć... <laughs> Już stracił przewagę, ponieważ przyszły rekiny Żela. I tutaj te dwie wioski będą zajęte przez Mateusza. Rekin będzie mógł zająć na tą wioskę bardzo łatwo, zdaje się. Tutaj kolejne ulepszenie. Przychód na poziomie 9 u Mateusza. Jeszcze kolejny zwiadowca. Trochę głupio mu poszedł, ponieważ już odkrył te same tereny, które wcześniej. Przychód 8 u Żela. Ojej, rekin nadział się i tam faktycznie walczy z taranem, ale jest już kolejna wioska i jeszcze jedna wioska i Żelo ma teraz więcej wiosek. Ma 4 wioski kontra 3 będące u Mateusza. Mateusz uciekł swoim taranem, a Żelo w tym czasie ulepsza sobie swoje nowo zdobyte wioski. Będzie mieć dużo przychodu, ale nie buduje nowych jednostek w tej chwili. Rekin się wycofał z tamtej lokalizacji. Nie ma w ogóle zwiadu Żelo i to jest bardzo duży problem dla niego, że po prostu nie widzi, nie wysłał sobie tutaj zwiadowcy żadnego chyba. Przez co bardzo wolne ma te jednostki, nie mogą się ruszyć poza mgłę wojny. Już tutaj także Zniszczona bodajże tratwa. Ulepszone granice państwa. Tutaj również, ale tu mu nic nie dało. Tu tandem powinien wziąć sobie po prostu populację. Kolejny zwiadowca, ale zwiadowca teraz poszedł po prostu po latarnię. Ulepszone miasto. Tak, tutaj ten zwiadowca już nic nowego nie odkryje. Co tam tymczasem u Żela? Co Żelo buduje? Żelo buduje rekiny. Dobra. Ale już są te rekiny atakowane przez skautów, ale bardzo łatwo skauci są też przez te rekiny. Dwie jednostki skautów są potrzebne, żeby zabić jednego rekina. Rekin jeden jest potrzebny, żeby zabić jednego skauta, więc tutaj jest po prostu plus dla Żela. Żel jest też bardziej mobilny, ale no cóż, powinien bardziej atakować, a tutaj nie, po prostu się on daje obijać przez tych skautów. I tu kolejny rekin leży. Kolejne ulepszenie miasta pod zasoby. O, i Żelo zaczął budować pafery, czyli odpowiedniki katapult. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Tutaj, gdzie obaj gracze są bardzo mobilni. I już wchodzi taran i zajmuje Poltis. Nie wiem, czy dobrze zrobił Żelo, że w ogóle szedł w tych jeźdźców. On powinien robić te rekiny i po prostu zalać tymi rekinami. A to trochę zaczął ulepszać miasta i nie wiem, czy to był na pewno dobry pomysł. Brakowało mu też nieco zwiadu, co ograniczyło możliwości rekinów. No bo widzicie, jeden rekin kosztuje tyle, co stateczek, ale jeden stateczek nie wystarczy, żeby zabić rekina, jeden rekin wystarczy, żeby zabić statek. Inna sprawa, że faktycznie rekin nie może oddawać tych ataków. Dobra, jest krab u Żela.
Ale bardzo łatwo będzie manewrować tym, będzie można wymanewrowywać tego kraba. Tak naprawdę to ten krab nic tutaj nie zrobi, absolutnie. Nie da rady. Bo nie ma szarży. Tutaj jest ten moment, gdzie Żelo chciał wywołać Trytona i tym Trytonem poatakować. Poniszczyć te statki, tak jakby mógł rycerzem, ale niestety Tryton nie działa tak samo. No i teraz stolica będzie u Żela zajmowana i to będzie koniec gry, bo nie widzę chyba możliwości, żeby mógł tutaj coś zrobić. Musiałby zbudować sobie... Nie, nie zbuduje. Nie zbuduje, więc to już będzie faktycznie koniec. No i Mateusz wygrywa tę partię. No w sumie błędy, jakie zrobił tutaj Żelo, tak przedstawiłem w sumie w tej partii podczas komentowania, więc myślę, że dalszy komentarz jest zbędny. Gratulacje dla Mateusza i zapraszam do kolejnej partii. I turniejowa rozgrywka na Pangei. Gracze to Mateusz jako Imperius i Kychu jako Cymanti. Pangea, więc gracze są bardzo blisko siebie. Wiosek do zajęcia jest 4 plus 1 jako wyspa. I są także 3 ruiny, które chyba bliżej są Krzyśka. Ale Krzysiek ma raczej łatwy dostęp do 3 wiosek, a Kychu bardziej do 2, ta troszeczkę dalej mi się wydaje. Ta jest troszkę dalej, ale tak naprawdę jest dalej dla obu graczy, albo jednocześnie, albo jednak bliżej dla Mateusza. No zobaczmy po prostu, jak ta partia się potoczy. Bardzo dużo owoców po stronie biomu Mateusza, bo gra oczywiście Imperiusem. Już zajęta wioska zaraz będzie pierwsza. Tymczasem Krzysiek ma problem ze znalezieniem jakiejkolwiek. Jeszcze nie odszedł tak daleko. Nie wiem, czy on nie zapomniał się po prostu też, chyba dał tam po prostu buffa jednej jednostce i przez to stracił jeden punkt ruchu, który mógłby zrobić na szamanie. Poszedł zwiadowca, odkrył właściwie całą ważną część mapy. Zwiadowca także po stronie Krzyśka, który odkrywa tak całe imperium, właściwie niemal całą mapę, niemal całą wyspę, więc bardzo solidnie. Pierwsze starcia będziemy mieć teraz do czynienia. No, w środku znajduje się miasto Mamo, ale jest też pierwsze miasto u Krzyśka. I co? Już była przejmowana stolica, ale oczywiście wycofał się, ponieważ ten szaman bardzo łatwo mógłby przejąć tego konia.
Lepszenie do warsztatu. Szaman defensywnie się troszkę wycofa z tego miejsca. Mateusz się zatruwa, ale już przejmuje stolicę. I ją przejmie. Krzysiek w tym momencie nie ma za bardzo czymkolwiek skontrować, więc partia już się skończyła. Najszybsza partia w ogóle, bo w siódmej turze, więc wydaje mi się, że jeszcze nie było szybszej niż to. Jeszcze tylko do zakończenia ta tura mimo wszystko. No i mamy po partii. <laughs> Dziękuję za uwagę.